Fogiel, wyjątkowy impertynent, pyta, za co tak Polacy nienawidzą PiS. Za niszczenie kraju, za niszczenie samorządu i centralizację państwa, za to, że śnią wam się kołchozy, że marzycie o tym, żeby zostały przywrócone miejskie i powiatowe komitety partii, które zamiast samorządowców wybieranych przez ludzi miałyby decydować o naszym losie. Za to, że premier jest patologicznym kłamcą, powie prawdę, kiedy się pomyli, czasami. Za to, że zorganizowaliście i wygraliście wybory w dwa tysiące dziewiętnastym roku i dwa tysiące dwudziestym nieuczciwie. Za to, że osoby niepełnosprawne dzisiaj walczą na korytarzach parlamentu o godne życie, a wy wydajecie trzy miliardy złotych na waszą tępą, bezczelną propagandę. Polacy nienawidzą was za to, że na czele N B P stoi powołany przez was wylniały jastrząb, opowiadający kocopały przy inflacji sięgającej już blisko dwudziestu procent. Za to, że oszukaliście Polaków. Za to, że bliżej wam do rządów Orbana, Łukaszenki i Putina niż do rządów rozwiniętych zachodnich demokracji, o których kiedyś śniliśmy. Polacy nienawidzą was za to, że kradniecie na potęgę, bezczelnie i bez opamiętania. Za to, że rozdajecie kartonowe czeki bez pokrycia, które są elementem waszej brudnej, propagandowej gry. Wymieniać dalej? Czy ja straszę PiSem? Nie. Ja przestrzegam przed tym, że skoro dzisiaj partia władzy i najjaśniejszy przywódca są tak bezczelni w zawłaszczaniu państwa, to co dopiero może się wydarzyć, gdyby PiS, nie daj Boże, po raz kolejny wygrał wybory.